Baran. Następny tydzień może być pozytywnym zaskoczeniem dla osób spod znaku barana. Będzie to czas sprzyjający rozwojowi Twojej kariery. Masz szansę na nawiązanie nowych kontaktów, dlatego bądź otwarta i nie pozwól na wahanie nastroju. Tydzień będzie pomyślny i upłynie szybko, a Ty będziesz mieć dobry humor. Jednak uważaj, aby nie zepsuć tego błahą sprawą i podejdź do sytuacji ze świeżą głową. Na końcu tygodnia Twoje życie miłosne będzie mieć większe znaczenie i może nawet nasunąć się jakaś miła niespodzianka. Nawet samotne barany mogą mieć szansę na miłość, warto odświeżyć stare znajomości. Byk. Dla byka tydzień będzie raczej nerwowy, ale należy spodziewać się, że będzie owocny. Nie pozwól jednak, by emocje wzięły górę nad tobą, a raczej doceń swoją intuicję. Jeśli pojawią się nieprzewidziane problemy, możesz mieć pewność, że będą cię wspierać osoby bardziej doświadczone od ciebie. Tematy tego tygodnia dla byka to optymizm i odwaga. Szczęście jest po twojej stronie, więc wykorzystaj je jak najlepiej. Nie rozpieszczaj się drobiazgami, bo nie są ci one do niczego potrzebne. W pracy interesuj się wszystkim i bądź uprzejmy, a bardzo szybko ktoś na pewno cię doceni. Bliźnięta. W nadchodzącym tygodniu bliźnięta mogą mieć niższe morale i czuć się zmęczone. Zadbaj o swoje zdrowie, aby jak najszybciej odzyskać energię i motywację do działania. Horoskop sugeruje, że ze względu na gorszy nastrój, nie jest to odpowiedni moment na podejmowanie ważnych decyzji. Żądawaj dużo pytań, aby uniknąć błędów. Dąż do zdobywania wiedzy i bądź szczery, aby osiągnąć więcej. Pilnuj swojego portfela na końcu tygodnia i zastanów się, czy rzeczywiście potrzebujesz to, co planujesz kupić. Samotne bliźnięta mogą spodziewać się nowych, interesujących możliwości w życiu miłosnym. Dlatego dbaj o swój wygląd i uśmiechaj się często. Weekend sprzyja sprawom sercowym. Rak. Horoskop dla najbliższego tygodnia radzi, aby skupić się na zakończeniu spraw z przeszłości i uzupełnieniu zaległości. Dzięki temu będzie można zająć się nowym projektem, który może zapewnić oczekiwany sukces zawodowy. Należy unikać niepewnych transakcji finansowych. Porządkuj swój kalendarz i pozbądź się nieuregulowanych spraw. To dobry moment na zmiany i załatwianie różnych spraw. Zrobienie ich teraz da więcej czasu dla siebie później. W pracy będzie spokojnie, ale należy uważać na osobę, która jest tam blisko. Ta osoba nie cieszy się z twoich sukcesów i chce zająć twoje miejsce. W weekend warto zrobić coś innego niż zwykle, co pozytywnie wpłynie na nastrój.
Lew. Horoskop dla lwa sugeruje, że sytuacja finansowa jest stabilna, ale problemy rodzinne mogą wprowadzać nieporządek w życie niektórych przedstawicieli znaku. Aby uniknąć nieprzyjemnych sytuacji, nie należy prowokować kłótni i unikać sporów z bliskimi. Kładąc większy nacisk na równowagę pomiędzy życiem zawodowym i prywatnym, sytuacja zacznie układać się zgodnie z planem. Niektóre osoby mogą irytować, więc lepiej się uodpornić, aby uniknąć problemów. Zadbaj o siebie poprzez poszerzanie swojej wiedzy, dbając o kondycję i relaksując się. Nie oszczędzaj na wydatkach i popraw swój wygląd, by zwrócić na siebie uwagę. Panna. Przed tobą tydzień, który będzie wymagał wiele wysiłku i może być nerwowy. Zanim podejmiesz jakiekolwiek nowe zobowiązanie, dokładnie zastanów się, czy jesteś w stanie je spełnić. Nieodpowiedzialne podejście może przynieść kłopoty, dlatego postępuj zgodnie z własną intuicją. Czas w pracy powinien minąć sprawnie i bezstresowo. W domu staraj się unikać konfliktów i ciesz się swoim czasem. Warto poświęcić ten tydzień na szczere i długie rozmowy, które przyniosą wartość do twojego życia. Wieczorem zadbaj o relaks, ponieważ potrzebujesz go bardziej niż myślisz. Waga. W tym tygodniu osoby spod znaku wagi będą decydować między sprawami osobistymi a rozwojem kariery. Los będzie sprzyjać odważnym decyzjom i pomysłom, także w miłości czekają na nie pozytywne momenty. Kontrola wydatków i oszczędzanie pieniędzy to dobry pomysł, zadbaj też o zdrowie poprzez spacery i ćwiczenia. Samotni mogą spotkać interesującą osobę, a osoby w związkach będą się zbliżać ze swoimi partnerami. W pracy nie należy się spodziewać niczego niezwykłego. W tym tygodniu twoje zdrowie będzie dobre, a dobry humor nie będzie cię opuszczać ani na chwilę. Skorpion. Horoskop na ten tydzień sugeruje, że skorpiony będą mieć możliwość polepszenia swojej sytuacji finansowej. Choć nastawienie jest pozytywne i pojawiają się nowe okazje, nie zapomnij o potrzebach bliskich, by uniknąć nieprzyjemnych konfliktów. Osoba, którą kochasz, oczekuje twojego wsparcia. Ten tydzień będzie pełen energii i pomysłów. Aby się wyżyć, warto pobiegać lub trenować fitness w domu. Odpocznij od obowiązków, które cię przytłaczają i wrzuć na luz, by uniknąć stresu w przyszłości. Nie martw się rzeczami, które już się zdarzyły, nie da się ich cofnąć. Ktoś może poprosić cię o pomoc, więc nie odmawiaj, zyskasz w ten sposób punkty. Strzelec. Ten tydzień będzie trudny i emocjonalny. Nie daj się zmanipulować, aby podjąć decyzję, która może mieć negatywny wpływ na twoją przyszłość. Przemyśl każdą odpowiedź uważnie, aby uniknąć poważnych problemów.
Możesz odkryć swoją wartość dzięki nieoczekiwanej znajomości. Zadbaj o porządki wiosenne w domu, włącznie z zmianą garderoby i ułożeniem spraw miłosnych. To dobry moment, aby zastanowić się i wdrożyć terapię. Nie rezygnuj ze swoich marzeń i idź do przodu. Jeśli będziesz konsekwentny, możesz osiągnąć awans w pracy. Unikaj dyskusji, aby uniknąć nieporozumień. Koziorożec. Ten tydzień prawdopodobnie będzie nastawiony na rozwój kariery. Nowe stanowisko, dodatkowe obowiązki lub ciekawy projekt dadzą Ci pewność siebie, ale pamiętaj o współpracy z innymi. Ten tydzień jest również sprzyjający dla planów na przyszłość. Trzymaj się z dala od wydawania dużych sum pieniędzy, lepiej zaoszczędź i odłóż na później. W sprawach miłosnych koziorożce w końcu poczują ulgę i nie będą się kłócić, natomiast samotni mają dobry czas na poznawanie nowych osób. Pamiętaj, aby znaleźć czas dla siebie, by odpocząć i zrelaksować się za pomocą dobrej książki, ciekawej gry lub spaceru. Wodnik. To będzie spokojny i może nawet nieco monotonny tydzień, ale nie powinno to powodować negatywnych emocji. Nie jest to najlepszy moment na podejmowanie ważnych decyzji, ale twój instynkt powinien wskazać właściwą drogę. Skup się na odpoczynku i relaksie w domu. Zadbaj o zdrową dietę i dobry sen. W pracy nie przemęczaj się, a jeśli jesteś w związku, poproś o wsparcie. Samotni wodnicy mogą czuć się przygnębieni, ale rozmowa z przyjaciółmi pomoże im się odprężyć. Ryby. Osoby spod znaku ryb nie będą mieć trudności z utrzymaniem dobrego nastroju, o ile unikną konfliktów z ważnymi dla nich osobami. Niezamknięcie się w sobie i skorzystanie z pomocy najbliższych pomoże im naprawić błędy. Inwestuj więcej czasu w relacje z partnerem, aby poprawić ich jakość. Samotne ryby powinny inicjować zmiany w swoim życiu osobistym. Bądź ostrożny i ufaj wyłącznie sobie, bo ktoś blisko ciebie może ci zaszkodzić. W pracy będzie dużo pracy, ale ryby sobie z nią poradzą. Uważaj, aby nie cieszyć się za wcześnie z różnych rzeczy, aby uniknąć rozczarowania. Lepiej dokładnie przygotować się do działania, niż popsuć sobie nastrój.